Polska jest jednym z krajów europejskich, które najbardziej szanują wartości życia. Jej konstytucja stanowi, iż Rzeczpospolita Polska zapewnia każdemu człowiekowi prawną ochronę życia. Niezależnie od tego, czy chodzi o życie uchodźcy, czy życie niepełnosprawnego płodu, wszystkie one w równym stopniu zasługują na ochronę. W październiku dwa tysiące dwudziestego roku, pod wpływem polskich inicjatyw obywatelskich, Polski Trybunał Konstytucyjny wyjaśnił, że aborcja ze względu na niepełnosprawność jest niezgodna z konstytucją. Aby przywrócić równość między wszystkimi nienarodzonymi dziećmi, Trybunał przywrócił powszechną ochronę prawną życia dzieci w czasie ciąży, niezależnie od tego, czy są zdrowe, chore czy niepełnosprawne. Parlament Europejski potępił jednak to restrykcyjne ustawodawstwo aborcyjne, uzasadniając to tym, że Polska naruszałaby zasady państwa prawa. Od tego czasu Polska jest nieustannie pokazywana i określana jako państwo parias, tak jakby ustawodawstwo przestrzegające prawo do życia mogło zagrażać prawom człowieka. Dziś jednak kryzys i wojna na Ukrainie uwypuklają Polskę, która szanuje każde ludzkie życie, przyjmując uchodźców zagrożonych wojną. Dlatego obywatele krajów europejskich jednoczą się, aby wesprzeć i podziękować Polsce. Polska, która chroni życie, jest sercem i sumieniem Europy. Jest wzorem kraju chroniącego bezbronne istoty ludzkie, w tym życie tych najmniejszych jeszcze przed narodzeniem.
Thank you, Poland!